Szanowni Państwo i miłe osoby spod znaku ryb, to jest czytanie dla Was na lipiec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Kogo rozumiem przez osoby spod znaku ryb? Wszystkich tych, którzy w rybach mają słońce, ale nie tylko słońce, też ascendent, czyli znak wschodzący, też księżyc i też planety osobiste, czyli Marsa, Wenus czy Merkurego. Możecie sobie to sprawdzić w swoim horoskopie urodzeniowym. Naprawdę bardzo polecam, żeby sprawdzać nie tylko swój znak słoneczny, bo to jest bardzo um, takie okrajanie siebie, nie? Do jednego z dwunastu, podczas gdy każdy z nas i każda z nas jest absolutnie wyjątkową mieszanką różnych znaków, różnych y, typów, tak? Bierzcie z tego czytania, co rezonuje, a resztę zostawcie, dlatego że to jest czytanie ogólne dla wielu osób. A jeśli potrzebujecie takiej indywidualnej porady, to zapraszam do mnie. Mój mail to jest helixatar małpa gmail kropka com. Znajdziecie go w opisie tego filmu. W opisie tego filmu też jest kilka przydatnych linków, jeżeli zechciałybyście, zechcielibyście wesprzeć kanał. To jest dla mnie bardzo, bardzo cenne. Można to zrobić przez Patronite'a, tutaj na YouTubie. Można mi postawić kawę, jeżeli Wam się film podoba. I tam jest jeszcze parę innych sposobów. Można też bardzo prosto zostawić tutaj okejkę pod filmem, komentarz, zasubskrybować. Sposobów jest, jak widzicie, wiele. Za każdy wyraz wsparcia bardzo dziękuję. Za kontakt z Wami również bardzo dziękuję. I cóż, myślę, że możemy zaczynać. Ryby. Co to jest za miesiąc dla Was? Ten lipiec. Pokrótce sobie popatrzymy przy pomocy sześciu kart na sześciu różnych pozycjach. O każdej pozycji powiem słów parę i zobaczymy, w co nam się to ułoży, w jaką historię, w jaki przekaz. Bo to można różnie nazywać, tak? Czytanie, odczyt, przekaz, energia, scenariusz. Ja też lubię to słowo scenariusz. Mamy arcykapłankę jako taką główną energię lipca. No to jest, to jest taka energia wdechu <laughs> do siebie.
Arcykapłanka wchłania wiedzę i ma już jej sporo, niekoniecznie się nią dzieląc, to jest między innymi karta milczenia. Widzicie, że czyta książkę wsparta na poduszkach, nie pokazując całej swojej twarzy. Ona tutaj, nie wiem, czy zdejmuje, czy właśnie zakłada woalkę, żeby też po wyrazie twarzy nie, nie dała poznać, co ona tam właściwie wyczytała. Więc możecie być bardzo w tym miesiącu skryci, skryte, obcować z tajemnicami, dużo myśleć, być trochę w oddaleniu od zgiełku świata, starać się zachować bezstronność i też pielęgnować taką własną wewnętrzną prawdę, do której nikt nie musi mieć dostępu i z którą nikt nie musi się zgadzać. Arcykapłanka jest bardzo niezależna. Ona jest niezależna od takiego, jakby to nazwać, od uznanej, przyjętej przez aklamację wiedzy, jakiegoś tam ciała potwierdzonych sposobów myślenia na przykład. Nie? Ona ma swój własny sposób myślenia. I nikomu się nie musi z niczego tłumaczyć. To jest właśnie taka niezależność płynąca z poznania własnego wnętrza i zaaplikowania tego, co wiem, we własnym życiu, na swój własny sposób. Także jesteście bardzo po swojemu w tym miesiącu. To niekoniecznie oznacza separację towarzyską, zobaczymy zresztą, nie? Ale możecie mieć taką potrzebę pewnej samotności, właśnie takiej niezależności osądów, trochę oderwania się od wszystkich zębatych kółek, w które najczęściej jesteśmy jakoś tam, chcąc nie chcąc, wplecieni, wplecione. Co jest wyzwaniem w tym miesiącu dla Was? Wyzwanie dla mnie jest zaproszeniem do rozwoju, tak? Czyli to jest takie powiedzenie, zobacz. W tym obszarze masz dużo do zrobienia, tak? Albo masz przestrzeń do działania, masz przestrzeń do urośnięcia. Dla Was jest to dziewięć mieczy, a dziewięć mieczy jest kartą mm, związaną z, znowu z umysłem, więc myślę, że macie okazję przemyśleć sobie trudne sprawy w tym miesiącu. Nawet jeżeli są to sprawy w jakiś sposób do tej pory dla Was stresujące. Być może uda się w tym miesiącu podejść do nich trochę spokojniej. Mimo, one jakby nie tracą swojej yy, intensywności, nie? Bo dziewięć mieczy mówi o intensywnym myśleniu, o konieczności połączenia ze sobą e, informacji, wiedzy z bardzo różnych źródeł, które mogą do siebie pozornie w ogóle nie pasować. To może być konieczność Takiego, wiecie, ściśnięcia czegoś, wyciśnięcia ekstraktu z, z jakiejś masy informacyjnej. Generalnie dziewięć mieczy przedstawia informację już bardzo mocno poszatkowaną, tak, tą wiedzę. To nie jest as mieczy, kiedy wszystko wydaje nam się jasne. To jest dziewięć mieczy, czyli mamy dziewięć różnych punktów widzenia, dziewięć różnych historii. I teraz w swoim właśnie tym rozwojowym wymiarze dziewięć mieczy mówi o sytuacji, gdzie z tych dziewięciu różnych historii, albo dziesięciu tysięcy, tak ich może być więcej, wyciskamy ekstrakt, wyciskamy sens. I to może dać coś o dużej wartości, tak? Ja lubię tą metaforę diamentu, tak? Że w dużym ciśnieniu i w ciemności rodzi się diament, czyli coś bardzo, bardzo jasnego, pięknego i cennego. Natomiast jest to okupione wysiłkiem intelektualnym, tak? Tutaj często widzimy takie postaci, które nie, jakby nie radzą, nie radzą sobie z taką kołomyją w umyśle. I to też jest i powszechne, i naturalne, że jak nie mamy kontroli nad umysłem, no to on potrafi nam przysporzyć bardzo dużo nieprzyjemnych odczuć, tak? Pewnie wszyscy znamy stan, że kiedy jakieś informacje, tak, jakieś myśli nie dają nam spokoju, powodują, że nie możemy dobrze spać na przykład, nie? Więc um, możemy stać przed, tak, przed, przed takim czymś, przed takim jakimś, nie wiem, dylematem, tak, albo sytuacją, która wydaje się nie do rozwiązania. Um, Dziewięć mieczy jest wyzwaniem, które mówi: sprostaj temu. Wyciągnij z tego jakąś esencję. Wyciągnij z tego jakiś sens. Z tego pozornego bezsensu, nieładu i chaosu. Nie jest to łatwe zadanie, natomiast arcykapłanka jest intelektualistką. Więc a nuż się uda. Hmm? Możecie być w dobrej dyspozycji do tego. Pewnie dlatego się pokazuje jako wyzwanie. Co jest waszą mocą, waszą siłą? O, proszę. To jest bardzo fajna energia, bo ona stabilizuje. Ona bardzo yy, tonuje to dziewięć mieczy. Przynajmniej ma taką możliwość. Rycerz monet jest wielkim praktykiem, nie teoretykiem. Czyli to może być taki fajny kontrapunkt dla tego szalejącego umysłu, żeby to, co tam z niego wynika, sprawdzać w działaniu. I to sprawdzać w bardzo konkretnym działaniu, bo to dokładnie robi rycerz monet.
On działa w obszarze ziemi, czyli w obszarze materii, konkretu. To nie są jakieś działania matematyczne, to nie są marzenia, to nie jest poszukiwanie świętego Grala, to nie jest udowadnianie za wszelką cenę racji, co robiliby inni rycerze. To jest przeprowadzanie czegoś w realnym życiu. Tak? I to z widzialnym, namacalnym efektem. Czyli upór tutaj bardzo mocno wchodzi, tak? Niespieszność, konsekwencja, spokojne krok po kroku realizowanie swoich planów. To robi rycerz monet. Eee, I on się nie spieszy. I on nie musi nikomu nic udowadniać. Ale nigdy nie rezygnuje. I dlatego jest taki skuteczny. Na tym się oprzyjcie. Na tej konsekwencji żelaznej. Na tej umiejętności też przeczekania trudnych momentów. To też jest ważne w tej postaci. To nie jest ktoś, kto się zniechęci. On doskonale wie, że pojawiają się przeszkody. Tak, czasami trzeba coś ominąć. Trzeba na chwilę coś zostawić na przykład, albo na dłuższą chwilę i potem do tego wrócić, ale on nie zrezygnuje. Hmm? No to co robić i czego nie robić? Zobaczmy. <laughs> A, gwiazda. I król miecz. Super. Okej. Powiem tak. Tu dziewięć mieczy i król mieczy mówią, że samo logiczne rozumowanie w tym miesiącu jest potrzebne, ale nie jest wystarczające. Może nawet tak jest konieczne, ale nie jest wystarczające. Potrzebujecie inspiracji. Potrzebujecie intuicji i to fajnie tutaj ta arcykapłanka z gwiazdą się zgadzają. To jest jakieś natchnienie płynące spoza tego, co jest właśnie bezpośrednio dostępne. To jest ta nadzieja płynąca z, z gwiazd, która ma niewytłumaczalne, niewytłumaczalne źródło, tak? Bo jak jesteśmy tacy totalnie przyziemni i myślący racjonalnie, to można powiedzieć, a jestem maszyną białkową, która ma to nieszczęście, że myśli, jest samoświadoma, a właściwie nic nie ma sensu. Czyli tak, ja widzę tu zagrożenie nihilizmem.
które jednakowoż można oddalić poprzez y, poczucie więzi z całym światem. Tak? Poprzez to poczucie, że ja tu jestem po coś, że po coś mnie ten świat chciał. Trudno jest <laughs> nie być nihilistą, nihilistką, jak nie ma się oparcia w duchowości. Tak mi się wydaje. Chociaż, dobra, znam, znam osoby, no właśnie, co to jest duchowość? To jest też ważne pytanie. Znam osoby kompletnie niereligijne i niewierzące, które są bardzo duchowe, które znajdują sens w samym życiu, tak? I w tym, że, że, że ono jest, istnieje, że jest cudem jakimś w kosmosie, a może codziennością. Tego nie wiemy jeszcze. Więc te źródła duchowości są bardzo różne i ja tutaj nie, nie będę ich wymieniać, tak, bo każdy ma swoje. Ale wystarczy popatrzeć, ona, ona widzi coś więcej niż tylko tą ziemię, która też jest piękna, zobaczcie, tutaj kwitnie ogród, ale ona widzi tą gwiazdę, widzi, że coś jest nad nią. Jest coś więcej. Trzeba o tym pamiętać. Jest coś więcej niż tylko ja, moja codzienność, moje yy, takie obowiązki, moje, moje brzemiona, tak? Yy, moje rutyny. Jest coś więcej. I ja jestem tu po to, żeby to odkryć dla siebie i dla świata, bo świat tego chce. Czyli nie sam rozum, też czucie jest tutaj potrzebne, tak? To czucie czegoś więcej. Nie tylko gołe rozumowanie i goła logika, bo to nie rozwiąże, też mam wrażenie, tego, tej zagadki dziewięciu mieczy, tego złożonego problemu, z którym się borykacie. To jest za mało, żeby go rozwiązać. Ok? Jakie będzie tego rozwiązanie, ciąg dalszy, ewentualnie jaka jest wskazówka dla Was? To jest ostatnia karta. I wtem, wtem, w tym wszystkim <laughs> mamy trzy kielichy. <laughs> I to jest bardzo radosna karta i radosna wiadomość, bo ona mówi, i dla mnie to jest jakaś wskazówka raczej. E, ona mówi, skąd czerpać inspirację. To może oznaczać, że potrzebujecie innych ludzi po prostu wokół siebie. Bądźcie z przyjaciółmi, tak? Dajcie sobie, oprócz tego myślenia i samotni, dajcie sobie też trochę takiego luzu. Tutaj mamy taniec, to nie jest, wiecie, to nie jest uduchowione szczęście. Absolutnie to nie jest ta karta. Trzy kielichy jest bardzo kartą przyjemną. To jest karta śmiechu, zabawy.
Picia. <laughs> Generalnie różnych, osiągania różnych stanów świadomości innych niż ten, który mamy. I to też może się przydać a propos tej gwiazdy, żeby zobaczyć coś więcej, tak? Jak możemy poszerzyć swoją świadomość? Pomyślcie o tym, jak możecie poszerzyć swoją świadomość w sposób nieszkodzący wam. Tak? To jest ważne, żeby w tym wszystkim zachować szacunek do siebie i nie niszczyć siebie, nie? Ale są takie sposoby, żeby wyjść poza takie standardowe doświadczenie, jakie mamy codziennie, do którego jesteśmy przyzwyczajone, przyzwyczajeni. I zobaczyć coś ponad tą płaszczyzną też. I w tym też mogą nam pomóc inni ludzie, bycie z nimi, e, cieszenie się wzajemnym towarzystwem. Też może całkiem bezpośrednio przyjść do nas jakaś inspiracja, informacja, natchnienie od innego człowieka. Od innej istoty może nawet, tak? Nie tylko człowieka. Istot mamy bardzo dużo na świecie i nie zawsze, nie zawsze człowiek jest tym źródłem natchnienia. Okej. I mówię tu na przykład o psach, żeby nie było wątpliwości, tak? Że to niekoniecznie mi chodzi o jakieś, nie wiem, jak to się mówi, byty wyższe, chociaż nie wiem, czy są wyższe. Ani, ani nie nazywałabym bytów niższymi, ani wyższymi, po prostu byty inne. Hmm? Wszystkie istniejące byty mogą być źródłem natchnienia. Na przykład serio mówię zupełnie o psach, nie? Moje psy mnie bardzo dużo nauczyły. I każdy pies mnie nauczył czegoś innego. I jestem im za to strasznie wdzięczna. E, co nie znaczy, że ludzie mnie nie nauczyli. Też mnie bardzo dużo <laughs> nauczyli. Ale chodzi o to, żeby nie zamykać się po prostu tylko w tym naszym towarzystwie homo sapiens, mniej lub bardziej. E, Okej. Życzę Wam bardzo dobrego miesiąca i poradzenia sobie ze wszystkim, co tutaj się pojawia. E, spełnienia, radości, szczęścia. Pięknej pogody, takiej jak lubicie. Dobre, dobrego lipca i do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Tymczasem.